Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chcę się z Wami podzielić przepisem na przepyszne ciasto. Jest to ciasto Euforia, chociaż moje jest w troszeczkę zmienionej wersji niż to takie powszechnie znane. Ciasto Euforia jest to przepyszne, bardzo leciutkie, puszyste ciasto biszkoptowe, składające się właśnie z kakaowego biszkoptu, kremu śmietankowo-czekoladowego z mascarpone, jak również środek ciasta to ciasto makowo-orzechowe. Całość polana jest polewą. Naprawdę ciasto przepięknie wygląda, rewelacyjnie smakuje, jest nie za słodkie. Bardzo gorąco Wam je polecam, naprawdę warto zrobić. Zapraszam serdecznie po przepis. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszego ciasta. Proporcje są na dużą blaszkę około 25 na 35 cm. Na początek przygotujemy sobie biszkopt kakaowy. Żółtka oddzielamy od białek, białka ubijamy na sztywną pianę. Kiedy już są ubite, dodajemy 3/4 szklanki cukru. Cukier dodajemy stopniowo, wszystko miksujemy, żeby się nam on rozpuścił. Następnie zmniejszamy obroty i dodajemy 6 żółtek. Wszystko miksujemy. Następnie przesiewamy mąkę, mąkę ziemniaczaną, kakao oraz proszek do pieczenia. I tutaj już po przesianiu sypkich składników polecam, żeby wymieszać ciasto już nie robotem, tylko najlepiej łyżką, zrobić to bardzo delikatnie, żeby nam powstało takie piękne, puszyste ciasto. Następnie dno blaszki wykładamy sobie papierem do pieczenia, przekładamy do niej nasze ciasto na biszkopt, wyrównujemy i wstawiamy do nagrzanego do 180 stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termoobiegu i pieczymy jakieś 25 minut do suchego patyczka. Biszkopt studzimy, ostudzony sobie kroimy na dwa spody. Nie będzie tutaj z tym żadnego problemu, ponieważ biszkopt pięknie wyrasta, jest bardzo mięciutki i delikatny. Teraz zrobimy ciasto orzechowo-makowe. Również żółtka oddzielamy od białek, 4 białka ubijamy, następnie stopniowo dodajemy pół szklanki cukru, miksujemy do jego rozpuszczenia, zmniejszamy obroty i dodajemy żółtka. Następnie dodajemy mąkę, proszek do pieczenia, suchy mak oraz posiekane tak dość grubo orzechy włoskie. Wszystko również delikatnie mieszamy, można to zrobić trzepaczką, można to zrobić łyżką, też tak, żeby nie zburzyć sobie tej puszystości naszej masy. I tak samo tą samą blaszkę, w której piekliśmy biszkopt, również dno wykładamy papierem do pieczenia, przekładamy nasze ciasto, wyrównujemy i też wstawiamy do nagrzanego do 180 stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termoobiegu i też pieczymy jakieś 25 minut.
Upieczone ciasto studzimy sobie. Teraz przygotujemy sobie krem. Na początek dajemy do kubeczka żelatynę i rozpuszczamy ją w gorącej wodzie i odstawiamy sobie do przestudzenia. Ona nie musi być zimna, tylko letnia. Następnie dobrze schłodzoną śmietankę ubijamy sobie z serkiem mascarpone. Gdy jest jeszcze tak nie w pełni ubita, dodajemy krem czekoladowy. Może być Nutella, może być dowolny krem czekoladowy. I wszystko miksujemy sobie do połączenia. Ja już tutaj do kremu nie dodawałam cukru, ponieważ krem czekoladowy go, jak dla mnie, wystarczająco zasładza, ale możecie sobie skosztować. Jeżeli jest dla Was krem za mało słodki, możecie dołożyć troszkę cukru pudru. Następnie dodajemy do kremu przestudzoną żelatynę. Miksujemy chwilę na najwyższych obrotach. Pierwszy spód biszkoptowy nasączamy sobie kawą. Wykładamy połowę kremu. Na krem dajemy ciasto makowe, makowo-orzechowe i na nie wykładamy resztę kremu. Przykrywamy sobie drugim spodem i też lekko sobie go nasączamy kawą. Następnie składniki na polewę dajemy do miseczki i przekładamy do kuchenki mikrofalowej tak na około minutę na najwyższą moc albo rozpuszczamy nad kąpielą wodną. I następnie mieszamy wszystko do połączenia. Powstanie nam piękna, gładka polewa. No oczywiście tutaj ważne, żeby czekolada była dobrej jakości. Polewą sobie polewamy ciasto. Ja dodatkowo sobie jeszcze posypałam cukrowymi serduszkami. Ciasto nie jest to konieczne. Możecie posypać posypką, możecie posypać czekoladą, orzechami. Biała czekolada bardzo ładnie by się też prezentowała. Albo po prostu zostawić bez posypywania. I tak przygotowane ciasto wstawiamy sobie do lodówki, najlepiej na całą noc, żeby nam się wszystko pięknie stężało, nawilgło i smaki się przegryzły. Jak widzicie, ciasto pięknie się kroi, bardzo ładnie wygląda w przekroju i jest przepyszne, bardzo takie leciutkie, puszyste, wilgotne, wyraźnie wyczuwalne są tutaj orzechy, krem jest bardzo leciutki. Ciasto fajnie nada się na święta czy na spotkania rodzinne, na jakieś imprezy. Nie jest trudne do zrobienia, jak widzicie. I naprawdę warto je przygotować, bo bardzo fajnie smakuje, bardzo ciekawie smakuje. Także bardzo gorąco Wam je polecam i życzę udanych wypieków.